Czy kiedykolwiek czułeś, że szkoła nie przygotowuje cię na prawdziwe życie? Że zamiast rozbudzać w tobie ambicje, kreatywność i przedsiębiorczość, to podcina ci skrzydła i próbuje cię zrównać do jakiegoś poziomu? Dziś opowiem wam o tym, jak szkoła od najmłodszych lat może wpajać mentalność przegranej osoby, która ogranicza nasze marzenia i ambicje, zanim jeszcze mają szansę się w pełni rozwinąć. Gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów. Mam chyba z 50 dyplomów z takim sformułowaniem. I do dzisiaj się zastanawiam, jakiego sukcesu mi wtedy gratulowano. Szkoda, że dopiero pod koniec liceum zdałem sobie sprawę, że to, co szkoła nazywała sukcesem, nie ma z nim kompletnie nic wspólnego. 2 miesiące temu skończyłem liceum. Byłem tam, wiem, jak to wygląda i wyciągnąłem mnóstwo wniosków dla osób, które miały lub dalej mają do czynienia ze szkołą. Szkoła nie musi taka być. To nie musi i nie powinno być miejsce, które zabija kreatywność i przedsiębiorczość młodych ludzi. Ale w rzeczywistości niestety zamiast rozwijać, to szkoła w większości ogranicza. W szkole nie liczy się to, jak myślisz i czy w ogóle myślisz. Tak, dobrze słyszycie. Im bardziej myślisz samodzielnie, tym gorzej w kontekście szkoły i ocen. Liczy się to, czy potrafisz dostosować się do tego, co już znane i sprawdzone. Ile razy zdarzyło wam się zasugerować nauczycielowi coś nieoczywistego? Jakiś nietypowy pomysł albo pogląd na jakiś temat. Jak kiedyś podsunąłem pomysł, że może by tak na angielskim w podstawówce, zamiast uzupełniać jakieś durne tabelki z odmianą czasowników, powinniśmy wreszcie zacząć gadać i rozmawiać między sobą. Chyba o to chodzi w języku, żeby się komunikować. No to wtedy zostałem dyskretnie wyśmiany jakimś tekstem w stylu, że mówieniem sprawdzianu nie rozwiążę, dlatego tabelkę mam znać na pamięć. Coś takiego. Kreatywność? Innowacyjność? No te cechy w systemie szkolnym, no co tu będę dużo przeciągał. Nie ma, nie było i raczej nigdy nie będzie. Bardzo irytowało mnie podejście nauczycieli, kiedy na przykład pisałem wypracowania na jakiś temat. Czasami te tematy były nawet ciekawe i wyczerpywałem go do samego dna. Omawiałem wszystkie ważne aspekty i dostawałem trójkę, bo nie spełniłem jakiejś, pożal się Boże, tabelki, która wymusza, że musisz mieć tyle i tyle linii tekstu we wstępie i w zakończeniu oraz musisz podać 3 argumenty za i 3 argumenty przeciw. No bzdura, przez wielkie B. Problem polega na tym, że albo dopasujesz się do narzuconego szablonu, albo lecisz na dwójkach i wszyscy się z ciebie śmieją, bo wydaje im się, że dobre oceny to droga do sukcesu. Potem stają się dorośli i zdają sobie sprawę, że wcale nie była to droga do sukcesu, a po szkole prawie nic nie pamiętają. System oceniania wymaga od ucznia perfekcji i teraz wskażcie mi chociaż jeden wynalazek w całej historii ludzkości, który działał idealnie już za pierwszą próbą. Wskażcie mi matematyków, którzy rozwiązali najważniejsze równania za pierwszym podejściem.
I to w dodatku bezbłędnie, tak żeby mogli im wpisać szóstkę. Thomas Edison stworzył ponad 10 tysięcy żarówek, zanim powstała taka, która działała. Jako nastolatek możesz wpaść w pułapkę myślenia, że skoro masz być perfekcyjny, to może lepiej nie próbować rzeczy, które mogą się nie udać. Szkoła produkuje tylko i wyłącznie posłusznych ludzi, którzy panicznie boją się niepowodzenia i oceniania. A jak na złość, popełnianie błędów, a potem ocenianie tych błędów to jest właśnie droga do rozwoju i zdobywania nowych umiejętności. Zanim dobrze ułożysz płytki w łazience, to na pewno zrobisz to źle, tak że ktoś by ci wpisał dwóje, przynajmniej kilka razy z rzędu. I tak jest w każdym innym przedsięwzięciu. Kolejne niebezpieczeństwo to promowanie jedynego właściwego stylu życia i zawodu. Od jakiegoś czasu są w szkołach prowadzone zajęcia z doradztwa zawodowego. Ogólnie ten przedmiot to jedna wielka hipokryzja, bo uczą go ludzie, którzy pracowali tylko i wyłącznie w zawodzie nauczyciela. Ale idźmy dalej. Skąd oni mają wiedzieć, że taka czy inna praca jest dobra albo niedobra? Co to w ogóle znaczy dobra praca? Dla osoby, która nie lubi kontaktu z ludźmi, praca na linii produkcyjnej może być czymś zbawiennym. Ale jeśli jesteś kreatywnym ekstrawertykiem, no to załamiesz się w takiej robocie. To, czy praca jest dobra czy zła, to kwestia względna. Kto oglądał mój ostatni film, gdzieś tu się pojawia, ten dobrze wie, jak istotne w życiu są pieniądze. Nie słuchajcie osób, które mówią, że pieniądze nie są ci potrzebne, że szczęścia nie dają i w ogóle nie mają znaczenia. 80% codziennego życia zależy właśnie od nich. Czy w szkole nauczono nas praktycznych umiejętności zarządzania tymi pieniędzmi? Czy ktoś wyjaśnił nastolatkom z jednego pokolenia wstecz, którzy w wieku 25 lat wzięli kredyt, jak działają stopy procentowe, czym jest procent składany albo jak zarządzać wydatkami na co dzień? To oczywiście pytania retoryczne, odpowiedź brzmi nie, nikt nas tego nie nauczył. Pamiętajmy też, że to nie wina nauczycieli, tylko systemu i programu nauczania. Nauczyciel tylko i wyłącznie wykonuje swoją robotę, nie chce stracić swojej pracy. Szkoła wciąż stanowi autorytet w oczach wielu osób. Moim zdaniem niesłusznie. Bycie kujonem nie ma sensu. Zdobywanie dobrych ocen o niczym również nie świadczy. A najczęściej to właśnie ci najgorsi uczniowie odnoszą spektakularne sukcesy. Jak myślisz, co robimy w szkole? W szkole się edukujemy. Słowo edukacja pochodzi od łacińskiego słowa educo, co oznacza wydobywać. Czyli w ramach edukacji powinniśmy wydobywać z siebie, odnajdywać swoje mocne strony i wyciągać z siebie to, co najlepsze i to pielęgnować. A tu klops. Polska szkoła robi zupełnie na odwrót. Nie wydobywamy, tylko narzucamy z góry, czego trzeba się uczyć i nikogo nie obchodzi, czy ci się to przyda, czy to w ogóle ma sens, czy cię to interesuje. A jeśli się tych bzdur nie nauczysz, to będzie kara. Ucz się, ucz, bo nauka to potęgi klucz.
Prawda. I tak szczerze, jeśli nie jesteś bardzo silną jednostką albo nie masz rodziców mających świadomość, że szkoła to generalnie nie najlepsza instytucja, no to prędzej czy później ulegniesz tej presji, temu systemowi. Ja też uległem i byłem najlepszym uczniem w całej szkole przez 4 lata podstawówki, a potem jeszcze przez 2 liceum. Ryłem naprawdę co się dało i ile się dało. Od czwartej do ósmej podstawówki 6-0 na świadectwie i dziesiątki Bóg wie jakich konkursów. Ja pierdzielę, czy ja naprawdę nie miałem wtedy lepszych rzeczy do roboty? Poświęcałem całe dni na to, żeby brać udział w jakichś dziwnych konkursach z historii, gdzie mnie w ogóle historia nie interesowała. Nie znam daty założenia Rzymu. I jedni powiedzą, <laughs> ale ignorant, on chodził do szkoły, on miał 6-0 i nie zna daty założenia Rzymu? Tak, nie znam i jestem z siebie dumny, bo nauczyłem się myślenia tylko o rzeczach, które faktycznie się przydają i mają w życiu jakieś znaczenie. Jeśli ogląda to jakiś nauczyciel, to proszę was, zmieniajcie podejście. Wiem, że system was ogranicza, nie chcecie stracić pracy, musicie się trzymać tej dziwnej podstawy programowej, ale chociaż starajcie się wiedzę inaczej przekazywać. Inspirować tych ludzi, a nie być ich największą traumą z dzieciństwa. Nie zastraszać, że będzie pała, tylko powiedzieć, że być może jak nie będziesz tego wiedział, a może ci się to w dorosłym życiu przydać, to poniesiesz tego jakieś konsekwencje. Ale nie straszyć pałami albo naganami za odmienne opinie. Jestem tutaj po to, żeby uświadamiać was, ambitnych młodych ludzi, którzy albo jeszcze chodzą do szkoły, albo dopiero z niej wyszli. Jeśli chcecie od życia czegoś więcej niż tylko stabilna praca za wypłatę, którą wydacie w całości na rosnące koszty życia, to trzeba mieć świadomość, że edukacja szkolna to nie jest coś, co wystarcza. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym.